Ło. Co to jest? Jakiś korpus jakiegoś kosmity. Ej, no tutaj baziczkę, zoba. A! Kurwa! Pff. Matko jedyna, spierdalamy! Jakieś skarabeusze zajebane. Hej, szukasz gier? Najlepiej w atrakcyjnych cenach? Wbijaj na G2A, gdzie okazja goni okazję. Kupując od zaufanych sprzedawców, znajdziesz, czego tylko dusza zapragnie pośród tysięcy tytułów. Specjalny link z promocjami znajduje się poniżej w opisie tego filmu. A jeśli content na kanale to za mało, wbij na mój Instagram, gdzie zamieszczam zdjęcia z mojego życia, a na stories wchodzę w interakcję ze społecznością, więc zostaw po sobie followa. Szanowni Państwo, dinozaury, dinozaury, jeszcze raz dinozaury. Chyba każdy, kto lubi dinozaury i gry komputerowe, w szczególności survivale, no to jest zaznajomiony z gierką ARK Survival Evolved od niestety studia Wildcard. Wiecie, że nie jestem wielkim fanem tego studia, uważam, że są niekompetentni, łasi na hajs i chyba po raz kolejny to udowadniają, wypuszczając ARK Survival Ascended. Nie, nie jest to ARK 2 już dawien dawna zapowiadany z Vinem Dieselem w trailerze, tylko jest to przeniesienie ARK Survival Evolved na Unreal Engine 5. No ładnie wygląda, przerobiona mapa, lepsze graficzki, jakieś zmiany w mechanikach, super sprawa. Jak Filip z Konopi wyskoczyli i po prostu gierkę wydali po całkiem, całkiem sporej cenie, 34 funty, to nie wiem ile to jest, 150, 180 zł, 200 zł, coś w tym stylu, w zależności od kursu aktualnego funta do złotówki. Nie wiem, mieszane opinie, czyli już kompletny standard studia Wildcard. Ja do nich jakiegoś wielkiego szacunku nie mam ze względu na bardzo dziwne prowadzenie nie tylko developmentu Arka Survival, ale też między innymi dziwnymi akcjami, jak chociażby wypuszczenie Atlasa, który był tak naprawdę reskinem Arka. Nawet możecie sobie wpisać na YouTubie, są filmy, trailer kontra rzeczywistość pomiędzy Atlasem, w Atlasa dużo przegrywaliśmy, no i gra wiele do życzenia pozostawiała. Ale jednak jakimś cudem, dzięki wsparciu moderskiemu i dzięki tym, że ludzie sobie robią serwery i kochają dinozaury i nie ma za bardzo konkurencji tak naprawdę w tej niszy gamingowej, no to gierka się utrzymuje jako jedna z bardziej popularnych. Ja też miałem okazję trochę w Arka pograć, ale nie za dużo, zawsze tak unikałem. I dzisiaj stwierdziłem, że skoro wyszedł ARK Survival Ascended i ludzie mają mieszane opinie, to sam skoczę, sam zobaczę, nie wiedząc, nie mając wielkiego doświadczenia, grając w wanilę, jak to wygląda i czy będę miał więcej niż 30 FPS-ów na mojej karcie graficznej 4090. Tak, tak! Dawaj wszystko na pełną pizdę. <laughs> Niech się spoci ta karta graficzna. Nie na darmo <laughs> tyle wydawałem na nią. Gram na samej wanili z racji, że ja mam bardzo małe doświadczenie w ARK Survival Evolved. Tak naprawdę grałem ostatni raz i chyba jeszcze w czasach Hurtworlda, gdzie no to był 2018, coś w tym stylu.
Więc też za bardzo nie będę ogarniał. Ja wiem, że na pewno mnóstwo osób na czacie i w komentarzach będzie mówić zrób to, zrób tamto i tak dalej. Spokojnie, nauczymy się. Bardziej tutaj chodzi, żeby przetestować ten zacny produkt od studia Wildcards. Oni sami się przyznali, że to robią pod zarobek, żeby mieć kaskę na rozwój Arka. No jest to urocze, nie? Że się przyznają do tego, że są łasi na hajs. Tak samo byli łasi na hajs przy Atlasie, tak samo są łasi na hajs w każdym DLC do Arka jeszcze Survival. Tak samo bardzo chamskie zagranie jest to, że oni tak naprawdę wyeliminowali wszelkie serwery oficjalne, modyfikacje z ARK Survival Evolved i na rzecz gry, która no jeszcze wiele pozostawia do życzenia, tak samo jak ARK Survival Evolved pozostawiał wiele do życzenia. No ale no jest jak jest. Słuchaj, dobrodziej. Dobrodziej. Body template. Dawaj jakiego grubasa. O, idealny. Piękny jest. Nie, ten za duży. Takiego silnego karła. Tak, doskonale. Skin color. Tak, tak, tak. Dobra, ten będzie idealny. Body composition. No. O, idealny. Talia osy musi być. Głowa. <laughs> Duże oczy. Dobrze. Kolor. Bakłażańskie oczy. Dobrze. Fryzura. Oj, tak. O, tak, tak, tak. Bardziej rudy. Bardziej rudy ma być. Bez brwi. A nie, niech ma brwi, kłamałem. Wąs! Musi być wąs. Tak, tak. Doskonale. Ta, tutaj jakieś wielkość głowy, to już mi się nie chce. O, tak. Długa szyja. Tak, długa szyja. I tłusta morda. Tak. A chuda jak wygląda? Nie, tłusta musi być. Doskonale. Torso, duża klata, chude barki, nie, szerokie barki, wąskie uda, szerokie uda. <laughs> Kurwa, mięśnie, te, jak to się trapy nazywają, no, kafary tak zwane. Tak, tak, więcej tłuszczu na brzuchu, szybko, doskonale. Ręce, forearmy, duże forearmy, tak, naładowane od walenia konia. Jak najbardziej. Nogi? Siłownia była skipowana. Duże stopy, krótkie nogi i siłownia skipowana była, szanowni państwo. Leg day był skipowany. Doskonale. W sumie to nie widać różnicy, powiem szczerze. O tak, teraz jest różnica! Doskonale. <laughs> Jakiego dupka wygląda. <laughs> Bez kitu wygląda jak ja nago. Dobra. O, tak. Śliczny jest. Naprawdę jest śliczny. Myślę, że jesteśmy gotowi. Zapisz go. Dobrodziej. Możemy ruszać, widzowie. Spawn wybieramy. Podejrzewam, że czerwone są bardzo niebezpieczne, zielone są dla lamusów, tak? South Zone easy. Może dajmy South Zone 2, tak? Pomiędzy dwoma bezpiecznymi. No ja nie mam dużego doświadczenia, będziemy musieli się dużo, dużo nauczyć.
Are you the one I've been waiting for?
Jest?
You might be.
Czy ARK Survival Ascended jest po polsku, widzowie?
It's been so many cycles since I was her. Do I even still remember hope? I wasn't sure you'd ever turn up. The odds just kept getting longer. I guess I've been losing faith while they've been gaining power.
Ale faska.
You have to reach me. Everything depends on your survival.
Master this world. Make allies of its many creatures. Grow your strength and skill. Explore this place like I did so long ago. Put the pieces together and find me, survivor. You may be the only one who can.
O! Jest, jest! Tak! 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 Słyszycie ten dźwięk? To nie ląduje u mnie w pokoju helikopter, tylko karta graficzna się odpaliła, bez kitu, nie? Usłyszałem takie. <laughs> Ej, no 99 FPS-ów! Ej, ładnie to wygląda. Ej, to naprawdę ładnie wygląda. Żółwik, czy jesteś agresywny? Żółwiku, czy jesteś agresywny? Małpy jakieś. Cześć. Ale fajny. Wild Female Carbomemys, 26 level. Ej, kurde, no ładnie to wygląda. No, nie, no, możemy tu wyzywać i tak dalej się śmiać, ale ładnie to wygląda. Ciekawe, jak długo bez crasha albo spadku FPS-ów. Jak ja będę trzymał, wy nie widzicie FPS-ów, bo ja mam overlay Steama włączony, ale w tej chwili mam 102 FPS-y, 105. Streamując jednocześnie. No, dobra, lekkie ścinki są. Jak coś tam doczytuję, to coś się dzieje. No dobra, to coś podziałajmy, nie? Jakiś fiberek sobie pozbieramy tego typu. Level up, rozumiesz? Gorąco mi jest. Iś. Drzewo jest ścinane standardowo. Tak, wiem, że jest na pewno bardzo dużo osób, które mają kilka tysięcy godzin w Arku, ale spokojnie, dajcie mi czas się pobawić, nacieszyć się. O, jagody. Odkrywać, wiecie, nie? To jest taka romantyczna faza dla mnie, gdzie ja lubię bardzo tą fazę, jak jeszcze gierki nie ogarniam i to jest takie ślamazarne i na pewno dla osoby, która ma parę tysięcy godzin, to będzie takie, no, nieprzyjemne do oglądania i będą świeżyć paluchy, żeby wyrwać mi klawiaturę i samemu grać. Dobra, ochłodziłem się trochę. O, teraz mi zimno jest. Dobrze, dobra. Crafting, kosmetyki, kill off, dawaj. Robię kill off, nie ma problemu. Robię pochodnia. O, nie mam flint. Robię bandaż, nie mogę. Czego nie mam? Craft, all. A nie robią się bandaże? Czemu nie robi tych bandaży? A, bo to jest cooking pot. Tu, tak? Chyba w cooking pocie muszę to zrobić, chyba, nie wiem. Co jak? O! Koniec odcinka. Zostawcie łapkę w górę i komentarz na YouTubie. Hello. Chyba też lekka cofka była, co? Jak zacząłem craftować, to się skopciło. O, mam. Ty, nie, zrobiły się, zobacz. Mam bandaże, proszę ja ciebie. Oho, chyba nie. Nie mogę bandaży na to? A nie, po prostu bandaży nie mogę na tym. Okej, dobra, whatever, whatever. Pochodnia? Nie mam, dobra, whatever. A jeszcze poziom chyba mogę jakoś sobie dać, co? O, tutaj mam. Points available. Widzowie, w co najlepiej inwestować? Znawcy Arka, staminę, tlen? Tlen, jak bestia piechowiak. Przygotowanie beztlenowe będziemy trenować. Wagę? Kurwa, przecież mi wagi nie brakuje, co wy gadacie? No dobra, niech wam będzie. Wagę.
Nagramy do odblokowania. Dawaj mi... A, 3 nagramy. A mam... Ile mam? No, mam, dobra. Spear, uga buga. Ognisko w sumie też powinienem odblokować pewnie, nie? Bo będzie nam zimno. Ale dobra, nie, no dam radę, przeżyjemy na pewno. Czy ja mogę teraz zrobić to? Crafting. Dzida. Nie mam. Siekiera. Nie mam. Tacza potrzebujemy. Nie no, chodzi jak to będzie cały czas. Znaczy wiadomo, że crashuje, no nie, ale... A, mogę. A, czyli to ręką tylko mogę, dobra, kumam. Czyli tylko tak mogę, dobra. Inwestuj w siebie. Kim jesteś? Jesteś zwycięzcą. Zimno mi jest, rozumiesz, tutaj. Podnoszę jakieś jagody, pierdoły, tacz. Czy ja mogę kilofem ścinać tutaj to drzewo w pizdu? Tych dużych drzew chyba nie mogę, co? Nie, mogę. Dobra, duże drzewo jest ścinane, tego. Ładnie się trzęsie, jak się przewraca. No trochę wpada w tekstury, ale myślałem, że graficznie będzie gorzej to wyglądać. Szczerze to chyba oświetlenie najwięcej tutaj daje w tej gierce. Oddaje to oświetlenie, takie jest żywa ta zieleń i z tymi cieniami to ładnie współgra. Czyli wagę wszystko mówicie, tak? O, dobra. O, spodnie. O, i tu już no nie mamy. Nie, niestety, no. A może czapeczkę chociaż? Dobra, nieważne. Dobra, chyba teraz możemy to zrobić. O kurde, to drogie jest do zrobienia. Flinta nam brakuje. Musimy jakiś kamień. Flint to pewnie z kamienia, prawda? Na przykład z takiej skały mogę flinta sobie pozbierać? Albo na plaży na pewno będzie flint. Tutaj, co? Co to jest? Kim jesteś? Cześć. Jaki fajny. Oj, tam to na większy wygląda. Zaraz mnie coś to wpierdolę i tyle z tego będzie. To jest jakaś fajna jaskinia. Taki Dodo! Ale fajne. Zoba. Ale jesteś fajny, malutki. Female Dodo. I ma serduszko, chyba mnie kocha. Dobra. Mogę go najebać? A jak przyjdzie tu duży Dodo? Dawaj go, kurwa. Chodź, maleńki. Będziemy najlepszymi przyjaciółmi. To był ptak Dodo o imieniu Beata. Dobra, jednak nie potrzebuję Beaty. Potrzebuję kamienia. Flinta potrzebuję, koniecznie. Jakąś taką skałę do ten. Mogę taką skałę po prostu? Chyba nie mogę. Wątpię. O, to na pewno będzie skała do zbierania, czy nie? O, no pewnie. Tak o, to jest zbierane. Uuu, jak ładnie to wygląda, ty. Very, very nice. Dobra, więcej punktów. Waga. Który mam level? Trzeci. Wszystko w wagę. I dawaj mi czapkę fajną, fajne buty, fajne rękawiczki. No i na więcej mi nie starczyło niestety. Dobra, crafting. To już sobie zrobiłem. Dzidę. Dzida do walki. Siekierka. Klatę już zrobiłem. Czapkę fajną se zrobię. Spodnie se zrobię fajne chyba. Nie, już nie mam. To tylko czapkę se zrobię. Dobra, niech będzie. I tak, to już możemy założyć? Tak, możemy założyć. Czapka jest zakładana. Ależ pięknie wyglądam. Nie, no bajeczka. Bajeczka. Dobra, mamy siekierkę, mamy dzidę, jesteśmy niepokonani. Czy ja powinienem coś zjeść? Chyba nie, chyba jeszcze nie jestem głodny z tego, co widzę. Jak pirat teraz wyglądam. Bez kitu, jak w Atlasie. Wchodzę w głąb wyspy, zaraz zobaczycie, że mnie jakiś tyranozaur wpierdzieli. O kurde, stegozaur! One są roślinożerne, nie? To chyba będzie git, co? Ale ładny ty! I ładnie te dinozaury wyglądają. Ale jesteś ładny. Ładna, przepraszam. Ładna bardzo jesteś, no. Bardzo ładna. I tutaj twój stary? To chyba jest stary, bo ma... Oj, no trochę się cykam. To jest stary? O! Nie denerwuj się. Ja tu tylko przychodzę, maleńki. Ja bym tam na górę wlazł.
Żółw jakiś wielki. Chyba na razie tutaj nic agresywnego nie będzie, co? Tak mi się wydaje. Jakąś baziczkę taką tymczasową trzeba by zrobić. A jest mapa? Jest mapa. Mogę ją przybliżyć jakoś? Da się przybliżać mapę, czy nie za bardzo? Ja nie grałem z ekipą w Arka. Ja nie grałem, jeszcze wtedy nie byłem w ekipie. Ja w Arka tylko grałem... Ostatni raz jak grałem w ARK Survival Evolved, to był stream jeszcze na YouTubie z 4-5 lat temu, kiedy robiłem wielką konfrontację survivali i robiłem Hurtworld kontra ARK Survival Evolved. I Hurtworld wygrał wtedy, jeśli dobrze pamiętam. Był taki stream dawno temu. Nie wiem, czy są jacyś widzowie, którzy wtedy jeszcze na YouTubie oglądali streamy. Ja z ekipą to grałem w Conana, grałem w Hurtworlda. A ty kim jesteś? Jesteś przyjazny, czy nie za bardzo? A ty kim jesteś? Kurwa, co to jest? Małpa! Kurwa, tą małpę zajebaną. Wracaj tu! Kurwa. Kurwa, twarda jest ta małpa. Bardzo twarda. Zdzidy ją, zdzidy. Tak jest. Małpa nastukana, tak o. A! Kurwa! Ważka jakaś. Okej. Bo mnie boli. Chyba. <gasps> Jaskinia. Ue! 18 FPS-ów. <laughs> Czy jakiś tutaj duży dinozaur się zrespił? O chuj. Mam pochodnie? Zrobię sobie pochodnie. Trochę się cykam, widzowie. Ue! Mogę w jaskini sobie zrobić bazę? Ja tu zginę. Na bank tutaj zginę. To jest więcej niż pewne. Grzybki jakieś halucynogenne. Mogę te grzybki pozbierać? No pewnie. A jak zginę, to tracę jakiś level albo co? Czy tylko ekwipunek? Jest jakiś regres? Jak w The Forest te jaskinie, kurwa, jeszcze mutantów brakuje. Tylko EQ, dobra. To luz w sumie, nie? Bo nie mam jakoś dużo rzeczy przy sobie. Jak to się ciągnie? Ja idę w kierunku wody. Czy ja zaraz wyjdę jakoś pod wodą? Będzie wypłynięcie? Ło, co to jest? Jakiś korpus jakiegoś kosmity. Ej, no tutaj baziczkę, zoba. A! Kurwa! Pff. Matko jedyna, spierdalamy! Jakieś skarabeusze zajebane. Dobra, chuj. Ała. Dobra, essa. Debile nie umią schodzić. A się obsrałem. O kurwa. No i chuj. Do widzenia. A! Boli! Szybko! Uciekajmy! Czym prędzej! O, co to jest? Mogę to podnieść? Kurwa, jakiś granit! A! Nie! A! Matka jedyna! Słodki Jezu!
Dobra, może... Aż Bruma przyszła. Pan potrzebuje pomocy. <laughs> Muszę pomóc panu. Dobra, do jaskiń może na razie nie będziemy wchodzić. Jest taka szansa. Jest w porządku, Brumcia. Wszystko jest... Pan tylko drze pizdę jak idiota, bo gra w grę komputerową, no. Tak, jest dobrze. Tak, wszystko jest bezpiecznie. Okej, jeszcze raz spróbujmy. Ja już tutaj znam okolice, wiecie, o co chodzi, nie? No. <gasps> To są ten, Triceratops to jest chyba, nie? Triceratops, no, bez kitu. I ładnie dinozaury wyglądają. O wiele ładniej chyba, nie? Niż w poprzedniej wersji. O, a tam zginąłem. Mogę wyłączyć jakoś ten znacznik śmierci, bo mnie irytuje? Czy on tam zawsze będzie? Jak wyłączyć ten znacznik? O, jest, dobra, nieważne. Już mam, whatever. Bruma musi interweniować. Tam jakieś warany z Komodo, niedobrze. Dobra, zacznijmy. Już teraz na poważnie, okej? Powygłupialiśmy się, podziwialiśmy, ładny teren i tak dalej. Znajdźmy sobie jakieś miejsce na jakiś pierwszy przybytek. Wiecie, o co chodzi? Tekstury tylko naprawili, ale zmiana jest duża? Nie no, tekstury to chyba tylko nie są lepsze tekstury. Oświetlenie wydaje mi się, że jest o wiele lepsze. Naprawdę, no ja pamiętam jak fakt, że to było ładnych parę lat temu, grałem ARK Survival Evolved, ale no na pewno to tak nie wyglądało. No i fakt, że miałem o wiele słabszy komputer, tak? No jednak widzowie ładnie zafundowali komputery przy streamie przedłużanym. Tak, tu się kładziesz? Tak, tu się połóż, Bruma, będziesz pilnować pana, żeby panu nic się nie stało, tak? Dobry pies. Bruma mówi, w nogach się położę, jak będziesz krzyczał, to ja cię obronię. Ta mapa cała od nowa budowana była, a to nie jest tak, że jest od nowa zbudowana, ale jest zbudowana na bazie tej oryginalnej mapy, pierwszej mapy w ARK Survival Evolved? Czy to jest kompletnie nowa mapa? Mi się wydaje, że to jest jakby wzorowana bardzo tak wiernie, nie? I oni chyba będą później dodawać te kolejne mapy. Ja to czekam, wiecie, jak się nazywała ta mapa, na której ja chciałem grać? Mówiłem, że będziemy grać w ARK Survival Evolved, ale w końcu nie zagraliśmy. Fjordur? Fodur? Coś w tym stylu. Taka kurde, bardzo ładna ta mapa. Podobała mi się fest. 4 razy Fjordur, no dokładnie. No, jak tą mapę wprowadzą, to może być gitara. A powiedzcie mi, widzowie albo ludzie na YouTubie, którzy oglądają w komentarzu, czy gracie w ARK Ascended? Jak wam chodzi pod względem performance'u? Jaką macie kartę graficzną? No i czy jesteście zadowoleni? O kurwa, chyba nie jest agresywny, co? Mam nadzieję, że nie. Dobra, crafting. Spodnie se zrobię, a jak? Stać mnie. I poziomy wydam. Mhm. O, zaraz będzie dom budowany. A jak? No tak, tu będziemy mieli dom, to odblokujemy. No. Jasne, jasne, jasne. A tu co to jest? Nie wiadomo, na 15 levelu dopiero. A jeszcze mam punkty, ty. Piąty poziom, dobra. I tutaj mamy te. Thatch Foundation, Sleeping Bag. No i pasuje. Powoli do przodu.
Brzydkie chmury. W oddali ładnie wyglądają, z bliska, jak patrzysz tak centralnie w niebo, to tak sobie. 4080 ujdzie. Serio? Ja mam 4090, streamuję i mam 101 FPS-ów. Pewnie będzie o wiele gorzej, jak ludzie zaczną grać na serwerze i zaczną budować bazy, ale w opcjach jak wyłączysz, to lepiej wygląda? Jak wyłączyć chmury? I lepiej to wygląda? Tak, tylko gdzie to jest? Nie widzę takich rzeczy jak wyłączenie chmur. A komenda na to, ta? No dobra. Tylko czy ja to na serwerze przecież ja tego nie zrobię. R, Volumetric Cloud 0. No, nie powiedziałbym, że wygląda lepiej, po prostu nie wygląda, nic nie ma. Teraz deszcz to nie wiem skąd pada, z dupy chyba. I o co chodzi z tą palmą taką wiszącą tutaj? Nie wiem, czy zamierzam dłużej pograć w Arka. Jak będzie zawsze 800-900 widzów, to możemy grać. <laughs> Nie ma problemu. Więc jak oglądacie na YouTubie, to wbijajcie na strumyki. Co wieczór sobie gramy, oglądamy, gadamy i tak dalej. Zara diabeła biorę. Diabeł uwielbia Arka. Przecież diabeł kocha Arka. On codziennie, codziennie zawsze gada, że ale bym se pograł w Arka. Boże jedyny. Tak, tak. To co to jest? A! Kurwa! Pierdolę. Dobra, zabiłem. Nieważne. Dobra, nie wchodzę w ląd, bo... Kurwa. O kurwa! Więcej ich jest! A! Nie! Zginę tu. Kurwa, zginę tu. Spierdalam. I am tired! No i chuj. Szybko! O nie! Znam tego dinozaura. Kurwa, płynie za mną! Jakiś karakan. Zostaw mnie! Chamie przebrzydł. O, dobra, odpuścił. Nice. O, to serio? Diabeł mówił, że będzie grał tak bez kapy w tego Arka? Kurwa, to ten. To niech wbija na serwer. Mam serwer na miesiąc opłacony, bo miałem jakieś kredyty na Nitrado. No. Odbiera klima? Mogę włączyć te chmury z powrotem. Volumetric Cloud 1? Są... Ty, zesrałem się! Pasuje. Do kieszeni. A no tak, w Arku przecież nie wiedziałem, że twoja postać sra, ale dinozaury srają. A! Kurwa! Nie! Ała, boli mnie. Kurwa. Pierdolać! No i chuj. Raptory zasrane. Nie, trodony. Trodonem to w Diali się grało. Nie, no mi się wydaje, że tutaj za ciężko, widzowie, za ciężko. Musimy bardziej się trzymać brzegu, bo jak ja wchodzę w głąb, to zaraz mnie atakują. Ciekawe, jak ja za pierwszym razem wszedłem tak głęboko w ląd i mnie nic nie żarło. Z gównem w kieszeni umarł. W ręce, z własnym gównem jeszcze do tego. Jakby to czyjeś gówno było. Znaczy nie wiem, czy to by było lepsze, jakbym z czyimś gównem umarł. Ty, a te raptory tam pewnie będą, nie? To nie ma co tam iść. A co tam świeci w oddali? Jakiś obelisk z tajemną mocą. Dobra, no poradzimy sobie, poradzimy sobie. Ważne, żeby tutaj tych agresywnych dinozaurów nie... A. Czy kampią dinozaury na ciało? Kurde, muszę się przekonać. Ale w sumie już ukryłem notyfikację jak debil. No niestety, ukryłem notyfikację. W sumie mogłem tam pobiec. O, są! Widzę ich. Widzę, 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 widzę. Są tam. Są tam śmierdziele. Nie, wyjebane. Za słaby jeszcze jestem. Musimy się wzmocnić. Muszę sobie zrobić dzidę, inne takie rzeczy. Uwaga.
Nie mam. Crafting. Kurde, nie mam. Wood mi brakuje, muszę w jakieś drzewo ponapierdzielać. Nie, raczej na pewno jest to kwestia gry. Ark jest bardzo ma silne community w Polsce. No i ja też bardzo długo się broniłem przed graniem w Arka, nie? Ja generalnie na survivalach zawsze mam wyższe liczby, ale dzisiaj generalnie jest dużo osób na streamie. Nawet jak sobie siedzieliśmy i gadaliśmy, to było tak 600-700 osób na dwóch, no głównie na Trovo i na Twitchu. Myślę, że na YouTubie by było jeszcze więcej. A teraz jest, no teraz też jest chyba 800 osób, coś takiego. Więc no jak na takiego chujowego streamera to całkiem nieźle. O, dobra, mamy ten. Przebijamy się do mainstreamu. Oj, kurwa, ja już za stary jestem na mainstream. Za stary i za gburowaty na mainstream. Czy te skały pękają? Chyba pękają, co? Co tam idzie? To jest Triceratops? Chyba ta. A one tak... A one tak dziwnie pękają. Ej. Na końcu powinno być. Okej, no whatever. Kurwa, te dinozaury tutaj wszędzie. Mhm. Fibera więcej. Pochodnie musimy. Dobra. No to chyba najlepiej tym, co? Ręką. Żeby ten fiber nazbierać. Zniknęło w pustce, daj spokój. Pozbieramy, pozbieramy. Tego typu tutaj, rozumiesz? Czy artysta tą postać robił? Dziękuję bardzo. Mam wykształcenie artystyczne. To się rozumie samo przez się. Lepiej siekierką? Chyba siekierką drzewa. Pewnie. Jest level up! Jest moc! Kurwa! Nie! Nie! Błagam! Już tak dobrze mi szło! Kurwa, najebę, najebę go. Ej chuj. Najebie mi. Najebie mi. Najebie mi. Nie! Aż się zesrałem z wrażenia. Pierdol się! Nienawidzę cię! Dobra, zajebałem go. Ledwo. Nie! Mrówki jakieś zasrane! I idę stąd w pizdu. Do widzenia. O kurde, i tam jakiś jeszcze rabuś łazi, plujący. Ale mam mało HP. Muszę coś zjeść. Co mogę zjeść? Co jest dobre do jedzenia? A! Kurwa! Zimno mi jest. Ogniska potrzebujemy. A spokojnie, zaraz ten... Ogarniemy ogniska. Chałupę wybudujemy, będzie super. Jak mogę zrobić ognisko? Crafting. Dobra. Nie umieraj, błagam przyjacielu! Nie rób mi tego! Stawiaj to ognisko, szybko. 5. O kurwa, no jestem dead. Jak to rozpalić? Fiberem? Kurwa, nie wiem jak się rozpala. A fuel must be... Pierdalaj! Ała, kurwa, nic nie widzę! Widziałem park jurajski, pierdol się! Niestety. Ale rozpaliłem ognisko, już był progres. Już był progres! Ognisko było rozpalane, tak o. Czekaj, może tu teraz się zrespimy. Ta. Kurwa, o te plujki łażą, za wysoki level mają, za słabo je biję. O kurwa. O, jest moje ognisko. To jest w ogóle chyba ten, który mnie zabił. Albo to inny był, nie wiem. Jak mogę się zlutować? A, w ten sposób. Jest jakiś szybki przycisk na wejść wszystko? Nie można przenieść tak ten na szybko? Prawo od lupy? A, to! Transfer all. A, dobra, git. Access inventory. Mogę tu coś upiec dobrego? Narkobery. O ty kurwa. O ty kurwa, chamie. Zara cię walę na łeb. Tak o. Mam potężny pancerz. A tam dwa są. I chuj. Trzy są. I noc już zapada. Nie no, mam przejebane ty. Mogę siebie zjeść? Jak w skamie? Mogę, bo mięso leci. Normalnie. I co, i tutaj mięso?
Tutaj tak wrzucić i się upiecze? Tak po prostu? A, robi się, ta. Cooked meat. Nie! Śmietniku. Tego raczej nie najebę, nie? Podejrzewam. Kurwa, ale masz wpierdol. Kurwa. No jesa. Esa i co? I po co ci to było? Dawaj mięcho. Kurwa, dawaj mięcho. No i mój teren. Ja tu będę mieszkał. Zdecydowałem. Tu będzie mój dom.